Witajcie, rodacy! Często w gronie masy różnych indyków na Steamie giną perełki. Ja na szczęście taką odkopałem i jeżeli wy nie słyszeliście jeszcze o The Talos Principle, to zapraszam do recenzji. Swą historię postać zaczyna otoczona zarośniętymi ruinami, przypominającą trochę świątynię. Po powstaniu z ołtarza boski głos o imieniu Elohim zaprasza nas dalej i zachęca do zbierania sigili, dzięki którym możemy osiągnąć życie wieczne. Pierwsza para zagadek, która uczy nas funkcji jammera deaktywującego mechanizmy, kończy się ścieżką do małego huba z kolejnymi sigilami. Po drodze można zauważyć namalowane na ścianach kody QR. Szybko okazuje się, że nie jesteśmy tutaj pierwsi. Przed nami krainę tę zwiedziły setki poprzedników, którzy takimi kodami porozumiewają się ze sobą i opisują swoje przemyślenia na tematy poruszane w archiwum wiedzy. Warto tu zaznaczyć, że Bóg Elohim oferuje dostęp do całego swojego obszernego świata, za wyjątkiem stojącej na środku wieży. Oczywiście mamy tutaj odpowiednik węża. Otóż w terminalach pojawia się głos namawiający do działań na przekór stwórcy. Dlaczego zatem mamy się nie wspinać na kolejne piętra wieży? Czyżby Elohim miał coś do ukrycia? No cóż, tego dowiecie się, gdy zagracie sami. Jednak pierwsze poziomy to zaledwie początek rozgrzewki. Po rozwiązaniu kilku jammerowych zagadek, teleporter prowadzi nas do większego huba z 7 ponumerowanymi poziomami, z czego każdy kryje kolejne sigile i ciężkie do znalezienia gwiazdki. Złapane sigile w postaci tetrisowych klocków służą do odblokowania nowych mechanizmów rozgrywki, takich jak konektor czy kostka. No ale dlaczego rozgrzewki? No cóż, bo te 7 poziomów to zaledwie śmieszne, proste przygotowania do całej reszty zabawy. Wszystkich sigili jest grubo ponad setka, z czego każdy kryje się za unikalną zagadką wymagającą użycia wielu mechanizmów naraz. Dziesiątki gwiazdek porozrzucanych po poziomach są jeszcze trudniejsze do zdobycia. Nierzadko wymagają myślenia poza schematami i daleko poza granicami pojedynczej zagadki. Dodatkowo spora część z nich ma więcej niż jedno rozwiązanie, no i to właśnie stąd bierze się radocha z pokonywania ciężkiego problemu na swój własny sposób. Warto jeszcze wspomnieć, że gra jest pełna easter eggów i nawiązań do innych gier, The Swapper, Portal czy Serious Sam, którego jest tutaj najwięcej, jako że jest to dziecko Croteam. Niekiedy można znaleźć wiaderko z farbą, która pozwala pozostawić wiadomość dla naszego znajomego ze Steama, więc podczas grania trafią na twój kod QR. Smaczków tego typu jest więcej, niż jesteśmy w stanie znaleźć. Część z nich wymaga od gracza sporego poświęcenia, np. zdobycia wszystkich sigili i gwiazdek na mapie, albo znalezienia ukrytego przedmiotu i dopiero za jego pomocą otworzenie głęboko schowanych drzwi, czających się za dwoma taretami. Generalnie gra jest pełna tajemnic.
Dodatkowo gra jest wyjątkowo ładna, wszystkie zwiedzane krainy są malownicze i nierzadko przykują nasz wzrok różnymi detalami. To samo tyczy się soundtracku, ten jest idealnie wpasowany do rozgrywki. Tajemnicze i mistyczne dźwięki wpasowują się tutaj w sam raz. Warto jeszcze zaznaczyć, że gra jest dostępna z dubbingiem, a osoby wczuwające się w swoje role wypadły nad wyraz dobrze. Reasumując, gra ta jest strasznie wciągająca. Gdy przejdziemy daną zagadkę z ciekawością, idziemy do następnej, by zobaczyć, czym tam nas autorzy zaskoczą. Jednak same zagadki to nie wszystko, ponieważ historia opowiedziana w grze jest równie intrygująca i ciekawa, co same puzzle. Gra zmusza niejednokrotnie do refleksji na temat świadomości, istnienia i wielu innych głębokich filozoficznych przemyśleń. Jeżeli lubiliście Portala, to w ciemno bierzcie tą produkcję, a zawiedzeni nie będziecie. Gra otrzymuje od nas 9 na 10, no i tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.